Interes Polski, narodowy interes Polski jest popierać Izrael natychmiast. Okay?
Leib Fogelman to amerykański Żyd, polski Żyd, no oczywiście ma paszport polski, amerykański, izraelski, jeszcze jakiś inny. Jest to wpływowy adwokat, finansista, człowiek bardzo zamożny i którego słowa liczą się. Jego słowa i jego zdanie to też są słowa i zdania wpływowego lobby politycznego. Dlatego trzeba je brać pod uwagę. Te słowa są bardzo ważne, ponieważ polskie poparcie dla Izraela, czego domaga się Leib Fogelman, może się wiązać udziałem Polski też w wojnie z Iranem. Zresztą taka sprawa była omawiana w czasie jednej z konferencji tutaj w Warszawie, iż gdzie dyplomaci izraelscy wprost o tym mówili. Także to są naprawdę ważne sprawy. I jeszcze raz Leib Fogelman mówi, co jest najważniejszym interesem narodowym Polski. Według Leiba Fogelmana.
Interes Polski, narodowy interes Polski jest popierać Izrael natychmiast. Okay?